Siostra Anna Maria Pudełko, apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii słowa. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, idą one za mną, ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Czwarta Niedziela Wielkanocna, Niedziela Jezusa, dobrego, pięknego pasterza, rozpoczyna w Kościele tydzień modlitw o powołania do kapłaństwa i do życia konsekrowanego. Tydzień modlitw o dar tych, którzy razem z Jezusem, dobrym pasterzem, troszczą się o Bożą owczarnię, troszczą się o wspólnotę Kościoła według poszczególnych darów i charyzmatów. Tylko ten, kto jest owcą Jezusa, może też stać się dla innych pasterzem na wzór Jezusa pasterza. Jezus jest barankiem paschalnym, barankiem zabitym i zmartwychwstałym. Dlatego jest dobrym pasterzem, bo dał życie za swoje owce. Po czym poznajemy, że należymy do owczarni Jezusa, do Jego wspólnoty, do Jego bliskich. Moje owce słuchają mego głosu. Na tyle, na ile słucham Jezusa, na tyle, na ile rozpoznaję Jego głos w moim sercu, w moim życiu, na tyle, na ile słucham słowa, na tyle należę do dobrego pasterza. Jezus mówi: ja znam je. Znać w języku biblijnym nie oznacza tylko intelektualnego poznania, ale oznacza głęboką więź. Ten, kto słucha pasterza, ten otwiera przed nim swoje serce i wypowiada przed nim swoje serce, czyli pozwala się poznać. To od nas zależy, na ile Jezusa wpuszczamy do naszego życia, wpuszczamy do naszych tajemnic, wpuszczamy do naszych kruchości, do naszych grzechów, ale też do naszych zasobów. Na ile jesteśmy przed Nim otwarci. On swoim miłującym spojrzeniem przenika wszystko, głębiny naszej duszy.
Ale Bóg jako nieskończona miłość i nieskończona wolność obdarza nas też nieskończonym szacunkiem i nie wejdzie tam, gdzie nie jest zaproszony. Kiedy Go wpuszczamy, kiedy Go zapraszamy, największym darem, jaki w nas składa, jest miłość, czyli życie wieczne. Życie wieczne to jest życie w bliskości, w komunii z Bogiem, które zaczyna się już tu i teraz. Życie wieczne też, które jest ogromnym bezpieczeństwem. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki i z ręki mego Ojca. Wyszliśmy z Bożych rąk. To Boże dłonie nas ukształtowały, przypomina nam o tym Księga Rodzaju. Wiemy, że to jest metafora, ale, ale właśnie te dobre dłonie Boga, które nieustannie nas niosą. Dłonie, które dają bezpieczeństwo, dają siłę, dają ciepło, dają czułość. Czy pozwalam, by Bóg otoczył mnie swoją miłością? Czy pozwalam Bogu, aby się o mnie zatroszczył i mną zaopiekował? Niechaj to słowo upewni nas, że jesteśmy bardzo bezpieczni, kiedy przyjmujemy Boga. Tego bezpieczeństwa wewnętrznego doświadczali też apostołowie Paweł i Barnaba, którzy głosili słowo. Usłyszymy o tym w pierwszym czytaniu zaczerpniętym z Księgi Dziejów Apostolskich. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej. Weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. A wielu Żydów i pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić SłowoBoże najpierw wam, skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan. Ustanowiłem cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie, słysząc to, radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj, ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli. Wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, poszli do Ikonium, a uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Paweł i Barnaba wędrują, głosząc słowo.
I zwracają się do wszystkich. Jednak Żydzi, widząc, możemy powiedzieć, sukces ich misji ewangelizacyjnej, przez zazdrość sprzeciwiają się. Paweł i Barnaba właśnie dlatego, że mają tą pewność miłości Chrystusa, pewność miłości Ojca, ponieważ mają Ducha Świętego w sercu, spokojnie i odważnie reagują. Nie chcecie słuchać Słowa Bożego, my zwracamy się do pogan. I widząc, że są wyrzuceni z Antiochii, udają się dalej. Ale to, co zasiali, to, co pozostawili w sercach uczniów, dalej się rozrasta, bo uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Czy i my potrafimy być świadkami Jezusa zmartwychwstałego w porę i nie w porę? Czy i my mamy taką wolność serca, że nawet jeśli nie jesteśmy przyjęci, czynimy dobro i idziemy dalej, ufając, że Duch Święty dalej będzie kontynuował to, co rozpoczęliśmy. Niech i nam udzieli się to wesele uczniów pańskich. Możemy tą radość wyrazić słowami Psalmu setnego. Służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Co mnie raduje? Co mnie cieszy? Czy Bóg mnie cieszy? Czy potrafię się Bogiem ucieszyć? Tym, że On jest dobry, że Jego łaska na wieki, że Jego wierność przez pokolenia. To stawanie w radości przed Panem, ta, ta święta liturgia dzieje się tu na ziemi, ale dzieje się też w niebie. O niej opowiada nam apostoł Jan w drugim czytaniu zaczerpniętym z Księgi Apokalipsy. Ja, Jan, ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I rzekł do mnie jeden ze starców, to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i we krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy, a zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć i nie porazi ich słońca, ani żaden upał, bo pasł ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu.
i poprowadzi ich do źródeł wód życia i każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Opis niebieskiej liturgii, ale liturgii, która urzeczywistnia się także tu i teraz na ziemi, w życiu sakramentalnym. Bóg ociera nam łzy w każdej naszej spowiedzi. Bóg prowadzi nas do źródeł życia. W każdej Eucharystii Bóg obmył, opłukał nasze szaty i wybielił we krwi baranka w łasce Chrztu Świętego. Bóg rozciąga nad nami swój namiot przez sakrament bierzmowania, gdzie Duch Święty ocienia nas swoją łaską, czyniąc nas zdolnymi do świadectwa. Potrzebuje przyjąć miłość baranka, by pójść za dobrym pasterzem. Dzisiejsza niedziela jest też niedzielą wielkiego wołania o łaskę i dar nowych powołań w Kościele do służby Bożej, w kapłaństwie, w życiu konsekrowanym, ale też wielkiego wołania o wierność powołanych. Dziś też z całym Kościołem dziękujemy Bogu za dar nowego papieża, Leona czternastego, który jest dla nas pasterzem, który prowadzi nas do jedynego pasterza, Jezusa Chrystusa. Dziękujmy Bogu za te wielkie dary i niech nasze serca wypełnia dziś wdzięczność, radość i nadzieja, bo Bóg prowadzi swój Kościół i nikt nas nie wyrwie z ręki Ojca.